Standardowo jak dla mnie, dzisiaj będziemy kraść dzieciom wojanki. W grze Steal a... Co to jest? Za piosenkę? Nie! Co tu się dzieje? <laughs> Czekajcie, gdzie to jest głośność? Wypadł z tą piosenką. Tak, <laughs> będziemy kraść dzieciom wojanki. Co? Nie ma miejsca! Nie! No nie! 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 No nie! Nawet nie wiem, co ja to teraz usunąłem. Dlaczego jakiś debil jest w sensie co? Jakiś dzieciak jest w mojej tej bazie. Wypadł. Nie ma kradzenia. No nie! Taki wojanek tu przeleci obok. No nie, no. Ja jego. Zastolenowali mi. On jest dalej gdzieś w mojej bazie, czy nie? W sumie nie wiem, ale jeżeli tak, no to mam nadzieję, że go kradli. No nie, no kurka, taki wojanek, co to był w ogóle za wojan? Ile on kosztował? Czekajcie, pokaż. Tam pisał wojan po prostu. Czekajcie, gdzie to jest? To jest coś nowego na pewno, czy... Tu, mityczny. No nie, no pierwszy raz mitycznego bym miał. Ani jednego jeszcze. Tu jest jakiś! Co jest? Kupujemy to! Kup! Mamy jakiś wojan, nie wiem, co tu się dzieje. Domi grasz w Stila? Nie wiem, jaki domi. Ale tak. <laughs> Mamy mitycznego 500 tysięcy wojan. A tamten to był jakiś big wojan, co nie? Tak, tu mamy wojan, a to jest big wojan. Czyli to jeszcze drożej kosztowało. Jejku, co ja tutaj zdobywam za postaci? Dobra, czekajcie, sprzedaję to. Jakiegoś tam króla wojana, dobra, no nie ma króla wojana, nie wiem. Mi się wydaje, że w ogóle jakiś event jest, bo jakaś taka piosenka leciała, taka przyspieszona. I teraz to jakieś dokokszone wojanki w ogóle lecą. Ja nie wiem, co tu się dzieje, ale... What the hell, to było w ogóle? I czemu tamten ziomek tego nie kupił? Chyba że nie mógł tego kupić. Tutaj też jakiś typo ma jakiś mityczny, tu jakiś endermanowego wojanka. Ja jego. Co tu się dzieje w ogóle? Ja jestem w ogóle najbiedniejszy na całym serwerze, teraz tak patrzę. Ale no teraz z tym wojankiem to ja będę dostał tyle siana, że to jest hit, nie? Dobra. Czekajcie, 8 sekund, dobra. Rozglądamy się za kolejnymi wojankami. Tylko tak, teraz sytuacja wygląda następująco, że mam dosyć sporo ludzi dookoła i ja jestem tutaj najbiedniejszy, więc kurka, teoretycznie ktoś może kupić sobie też jakieś takie wojanki, co nie? To nie jest powiedziane, że tylko ja będę mógł je zakupić sobie. Okej, tęcza epicki, tutaj ziomeczek też ma jakieś. Widerowy? Ile on kosztuje? Milion. Wojanek gody to jest. Jak ja bym mu to chciał wziąć?
No kurka, Bolek. Tak nie może być. Z chęcią bym sobie to przyjął, tak szczerze. Tą postać, ale no kurka, się nie dziwię. W ogóle jaki to jest młyn teraz, widzowie? Ja nie rozumiem, co się dzieje. Nie wiem, czy to jakiś event jest. To chcę się zakolegować, Olek. Jak chcecie kolegę, no to możecie napisać do Olka. Nie wiem, co ja gadam, ale dobra, cicho. Tu jest ten... A nie, to jest ten, co ja mam. Mityczny. Ja nie wiem, co tu się dzieje teraz, ale jakaś fala normalna. Jakaś fala, kurka, ludzi. Tutaj jest, dobra, ten ziomeczek co ma za postacie? Okej, takie szczerze słabe. Aura wojanek, tego jeszcze nigdy nie widział. Nie! Wypadł. Mój wojan. Mityczny. Pyk, zamykamy. Dobra, widzowie, akcja jest taka. Postaram się ukraść tego zioma. Albo czy tu są jakieś fajne? No wypadł z tym, kurka. Irytuje mnie to, że ciągle wyskakuje mi coś na mordę. Dobra, kiedy mu się to otwiera, ja to biorę szybko. <laughs> Naprawdę będę czekał nad jakimś typem, żeby zabrać mu wojanka. Ale nie ma go w bazie. Dobra. Dobra. Jo! <laughs> No nie! Omg! Kogo? Dud jakiś. Ja się przepraszam. Nie! Wypadł. Moja baza. Ja jego... O nie, wybuchłem. Zabili mnie. Dobra. Mam go. Ja jego. Dobra, to już jest teraz endgame, nie? To jest endgame. Dobra, gdzie jest ten It's coś tam jeszcze? Zobaczmy, co ma tu za postaci, bo chłop też ma naprawdę dużo pieniążków. Ma dwa mityki tutaj. Ten Enderman w sensie bym przytulił. Tutaj również fajna postać. Jakiś Lucky Box, nie rozumiem, co tu się dzieje, ale... Tutaj też mam mityka. Tutaj też mam mityka. No ogólnie nie wiem, skąd on ma tak dużo siana. Może zważywszy na to, że po prostu no... Dużo graczy coś. Ten Dudi tutaj stoi pod moją bazą. No nie, najgorzej. Przepraszam cię, Dudi. <laughs> Ale kurka, no musiałem go wziąć. Tego wojanka, no. No nie. Dobra, kiedy to się zamyka? Za 13 sekund, czekajcie. Wyłączę mikrofon i są jakieś dźwięki z gry. Takie normalne. No, są. A ja bez głosu cały czas to nagrywam. Dobra, zamykamy. Te Dudi.
On by chciał to zabrać. Dobra, wychodzimy. Dobra, wchodzę jeszcze raz, patrzę, mam tę postać. Okej, sianko się zarabia. <laughs> Dobra, mamy w sumie jednego z topowych w ogóle wojan godów. Chyba. Nie, w sumie zaraz zobaczymy. Ale wiem tyle, że to sobie sprzedam. 20 milionów? Co jest? To 400 kosztuje. Oh my god, dobra. Naprawdę fenomenalna postać nam wleciała do bazy. Pyk, zamykamy. I tak, wchodzę w indeks. Dobra, zobaczmy sobie mityczne. Czy Wojan God. Witherowy wojanek. Wither wojanek. To jest najgorszy Wojan God. Nie gadaj. No najgorszy. Pomaga. Dobra, widzę, że tutaj ktoś nawet wbił, więc pozdrawiam, pozdrawiam. I dobra, tak szczerze, ja by się stąd ulatniał, bo ziomeczek naprawdę jest agresywnie na mnie <laughs> nastawiony, bo raczej by chciał sobie zabrać swoją własność, co nie uchronił, ale tak szczerze w tej grze ciężko o to, żeby nie uchronić swojej postaci, więc rozumiem, czy on to tak wygląda ogólnie. Ogólnie każdego z was zapraszam po prostu do tego, żeby wejść również na kilka innych odcinków na moim kanale, między innymi na przykład z tej gierki, z Blockstar Planet, nie wiem, czy ktoś kojarzy, jeżeli tak, no to oczywiście zachęcam do oglądania filmów, bo aktualnie jestem chyba jedynym z youtuberów, który w ogóle to nagrywa. Roblox nagrywa w ciul osób, a tej gry praktycznie nikt, więc tak twierdzę, że jestem jedynym, ponieważ w sumie każdy od niej odszedł, a jest naprawdę świetna, więc zachęcam bardzo cieplutko do właśnie wbicia na tą gierkę. A teraz co? Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!